Cześć, dzisiaj filmik ze zwrotami, wyrażeniami, które przydadzą się każdej osobie, która pracuje w kraju niemieckojęzycznym, czyli w każdym zawodzie te zwroty mogą Wam się przydać i mogą Was, można powiedzieć, uratować z jakiejś trudnej sytuacji. Zacznijmy od takich wyrażeń w formie rozkazującej, czyli podaj mi, pomóż mi, wysyp, wylej i tak dalej. No właśnie, takie najpierw takie wyrażenie hilf mir, czyli pomóż mi, możemy użyć w każdej sytuacji. Cokolwiek robimy, po prostu powiemy hilf mir, a potem mamy czas, żeby pomyśleć, jak zbudować to kolejne zdanie, jeżeli w ogóle jest taka potrzeba. Gib mir, czyli daj mi, bądź podaj mi, gib mir. I też tutaj zobaczcie, no, pewnie mamy mnóstwo, czy na budowie mnóstwo narzędzi, czy w domu, jeżeli pracujemy jako opiekunka, mamy mnóstwo przedmiotów, czy jeszcze w innym zawodzie mamy mnóstwo rzeczy i gdy powiemy gib mir das, wskażemy palcem, to to już wystarczy, tak? Czyli my często możemy... Warto znać, słuchajcie, takie zwroty, które możemy właśnie użyć w każdej sytuacji bądź w wielu sytuacjach. Gib mir das, daj mi to. Nimm das, weź to. Znowu kolejny zwrot, którego użyjemy w wielu, wielu sytuacjach. Geh, idź. I tutaj też możemy powiedzieć idź i weź to, czyli geh und nimm das. Albo geh und gib mir das. Idź i daj mi to. Czyli my możemy troszkę połączyć te zwroty, o których właśnie dzisiaj sobie mówimy i budujemy w ten sposób trochę dłuższe zdania i wypowiedzi. Bring mir, przynieś mi. I tutaj też możemy powiedzieć bring mir das, przynieś mi to, albo bring mir i tutaj wstawiamy nazwę tego danego przedmiotu, który chcielibyśmy otrzymać, który ma ktoś nam przynieść. Schütte es. I schütte es, słuchajcie, jest takim fajnym zwrotem, szczególnie chyba przydatnym na budowie, bo oznacza zarówno wylej to, jak i wysyp to, ponieważ czasownik schütten oznacza wylewać, wysypywać, więc schütte es, wysyp to, schütte es, wylej to. I jeszcze jeden taki zwrot, ruf mich in einer Stunde an, czyli zawołaj mnie za godzinę. Ruf mich in einer Stunde an.
To są takie zwroty, które jak widzicie możemy użyć naprawdę w wielu sytuacjach, ale to są wyrażenia, które my mówimy. Ale też wiadomo, w pracy jest kilka osób i ktoś może coś do nas powiedzieć. I co w sytuacji, gdy nie rozumiemy tej drugiej osoby albo gdy potrzebujemy chwili, by zrozumieć, co mówił ten człowiek. No właśnie, co wtedy w takiej sytuacji zrobić? Możemy na przykład nie zrozumieć jednego słowa i wtedy powiedzieć możemy ich verstehe das Wort nicht. Albo ich verstehe dieses Wort nicht. Ja nie rozumiem tego słowa. Ja nie rozumiem słowa. W tym miejscu wstawiamy właśnie to słowo, którego nie zrozumieliśmy. Możemy powiedzieć po prostu wie bitte, słucham, czyli w ten sposób prosimy o powtórzenie. Mamy też chwilę na to, by jeszcze raz sobie to zdanie przeanalizować, spróbować je zrozumieć. Możemy po prostu powiedzieć ich verstehe dich nicht, nie rozumiem ciebie. Albo ich verstehe sie nicht, nie rozumiem pani, pana, jeżeli z kimś rozmawiamy i jesteśmy i tutaj chcemy użyć formy grzecznościowej. Albo wiederholen, bitte wiederholen Sie das, proszę, niech pani to powtórzy, albo wiederhole das bitte, powtórz to proszę. Tutaj też ważne jest to, żebyśmy mieli gdzieś w głowie dwie formy. Jedną formę zdanie z formą grzecznościową, a drugie zdanie właśnie z taką formą per ty, czyli bitte wiederholen Sie das albo wiederhole das bitte. Bitte sprechen Sie etwas langsamer, czyli proszę, niech pani mówi trochę wolniej. I to jest też fajna opcja, by właśnie w ten sposób powiedzieć, by ktoś mówił do nas wolniej, bo naprawdę wtedy jesteśmy w stanie zrozumieć dużo, dużo więcej. Jesteśmy w stanie przede wszystkim podzielić sobie te słowa, to zdanie na słowa i łatwiej jest po prostu nam zrozumieć, gdy ktoś <laughs> mówi do nas wolniej. Czyli możemy powiedzieć znowu w formie grzecznościowej bitte sprechen Sie etwas langsamer, ale możemy też powiedzieć to w formie takiej na ty, czyli sprich etwas langsamer, czyli mów trochę wolniej. Ich verstehe, rozumiem. <clears throat> No właśnie, ktoś do nas coś powiedział, ale potrzebujemy chwili, by odpowiedzieć. I wtedy możemy właśnie powiedzieć ich verstehe, rozumiem, einen Moment, chwileczkę. Właśnie albo rozumiem, albo to einen Moment, to daje nam taką chwilę na ułożenie tego naszego zdania, ułożenie wypowiedzi, odpowiedzi na zadane na przykład pytanie, więc też warto takie zwroty znać, bo gdy nic nie odpowiadamy, druga osoba myśli, że może nie rozumiemy, więc warto zakomunikować, że rozumiem, ale potrzebuję właśnie tą chwilę na skonstruowanie odpowiedzi. Możemy też Jeżeli czujemy wstyd, że nie potrafimy czegoś powiedzieć albo nie potrafimy powiedzieć tego tak, jakbyśmy chcieli, czego nie powinniśmy czuć, bo jesteśmy Polakami, mówimy świetnie w języku polskim, a uczymy się dopiero tego języka niemieckiego, więc warto go ćwiczyć właśnie przez mówienie. Jeżeli czujecie taką potrzebę, że musicie jakoś usprawiedliwić to, że nie jesteście w stanie budować długich wypowiedzi w języku niemieckim, i tak będziecie czuć się lepiej, jeżeli właśnie to zakomunikujecie i to jest okej, to jest w porządku. Warto powiedzieć, ich spreche nur wenig Deutsch, czyli ja mówię tylko trochę po niemiecku i w ten sposób zakomunikujecie i tak ściągniecie z siebie jakiś taki obowiązek, czy taką chęć mówienia świetnie. To Wam też da taki luz w tej mowie i w ten sposób będziecie po prostu mówić, tak? To jest najważniejsze, żeby mówić, bo to jest najlepsze ćwiczenie, by rozwijać te swoje kompetencje, zarówno gramatyczne, jak i jeżeli chodzi o słownictwo w języku niemieckim. Także warto nawet zakomunikować Niemcowi. Ich spreche nur wenig Deutsch. Mówię tylko trochę po niemiecku i się otworzyć i mówić w tym języku niemieckim, ale mówić. Więc to też bardzo ważny zwrot i warto go sobie zapamiętać. Ale słuchajcie, pobyt w Niemczech to również czas, kiedy my możemy nauczyć się wielu nowych słów, wielu nowych wyrażeń i warto ten czas właśnie na to wykorzystać. I ktoś mówi do nas jakieś zdanie, nie znamy tego słówka, ale no chcemy poznać to słowo, chcemy je zapamiętać i wtedy, słuchajcie, możemy powiedzieć takie zdanie. Lassen Sie mich das nachschlagen. Proszę pozwolić mi to sprawdzić w słowniku. Albo lass mich das nachschlagen. Pozwól mi to sprawdzić w słowniku. Słuchajcie, wpisujemy oczywiście słownik w formie takiej online, w telefonie jest niezbędny. Wpisujemy sobie to słówko, albo dajemy Niemcowi wpisać to słówko właśnie po wypowiedzeniu tego zdania i już wzbogacamy nasz słownik o kolejne słówko, no i doskonale znamy kontekst sytuacyjny, kiedy tego słowa możemy użyć, więc też warto to zapamiętać. Schreiben Sie es mir bitte auf. Proszę mi to napisać, albo właśnie nosimy gdzieś tam kartkę, ołówek w kieszeni i niech nam zapisze to słowo Niemiec, a później sobie sprawdzimy te słówka właśnie w słowniku i w ten sposób znowu poszerzamy swoją wiedzę. Czyli schreiben Sie es mir bitte auf. Proszę mi to napisać, albo schreib es mir bitte auf, czyli proszę napisz mi to. Słuchajcie, to są wyrażenia, zdania, które naprawdę każdy, kto przebywa w kraju niemieckojęzycznym, powinien znać.
bo to nam pozwoli czuć się tam po prostu swobodniej. I tego Wam życzę. Czujcie się swobodnie, mówcie w języku niemieckim i dużo osłuchujcie się. Jeżeli macie taką możliwość, to nie unikajcie tego kontaktu z Niemcami, kontaktu z językiem niemieckim. Do usłyszenia i zobaczenia.